BMK to jest taki samochód, że wiesz, tutaj pozycja musi być taka, o, pokażę ci, jak to powinno wyglądać. O, tak się jeździ BMK. Ta dłoń, zobacz, no tu, to musi być równo z tym końcem daszka. Widzisz? O, tak jedziesz, to pozycja musi być tak, wiesz, o. Tu jest, zobacz, jak jest szeroki podłokietnik. No to jest właśnie po to, nie? Że tu leżysz, tu jest kąt, tu ma być kąt prosty, zobacz, do biegów. Tu tak leży ręka i tak se jedziesz, nie?
Chyba ci zrobię zdjęcie na miniaturkę filmu. <laughs> Czekaj.
No zobacz. Także tłumaczę cioci jeszcze raz.
Lalu.
Tak, ręka owłosiona tu, tak? Tu masz te zgięcie nadgarstka, więc ono... Jedna szkoła falenicka mówi, że tu się ma opierać na kierownicy, o tak, ale masz tu możliwość taka, tak wiesz, jak jest na przykład stoisz w korku, nie? To tu se stoisz, tu poddenerwowanie okazujesz, nie? Jedź, kurwa, rozumiesz? No bardziej zielony nie będzie, no. Wiesz, tu wiesz, pozycja jest tak, patrz, nieledwie wygięta, tak jakby, wiesz, tyłek w tą stronę, a ty odchylasz się w tą, tak, że jak ktoś za tobą jedzie, to musi widzieć całą twoją głowę pomiędzy zagłówkami.
Potem...
Rozumiesz to? No ale czujesz to czy nie?
Chyba nie mogę.
No sklej typa, no patrz, nie, no zobacz, teraz patrz na to.
Nie mogę mieć BMW.
Bulowa musi być, albo jakiś inny tam Rolex.
Mhm. Łańcuch.
Nie, sikor.
A.
I patrz, i tu kąt 90 stopni. Pamiętaj, do biegów, o. Nie? I wiesz, i chyba, że masz automata, no to nie, no to trudno, tak? No ale to jest, o, i to jest właściwa pozycja wygodna, nie? No i tutaj głowę po prostu odginasz, no i wiesz, no. Jesteś teraz gotowy na przyjęcie wyzwań w tym wozie.